Teraz pogadamy o chyba najobrzydliwszej rzeczy, jaką widziałem w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i mam wątpliwości, czy coś jeszcze to pobije. Pewnie sami orientujecie się, jak gigantycznym biznesem jest niebieska platforma, gdzie influencerki, modelki czy gwiazdy filmów dla dorosłych potrafią zarabiać miliony dolarów rocznie. A to wszystko za skromną cenę sprzedania swojej godności, wstydu dla rodziny i braku szansy na normalną, zdrową relację w przyszłości. I wiadomo, są też przykłady estetycznych profili na tej platformie, gdzie nie ma jakiegoś super hardcore contentu, ale jednak najlepiej sprzedają się te, które są bardziej ekstremalne. I konkurencja na tym rynku zrobiła się na tyle wielka, że jedna z pań, by zwrócić na siebie uwagę, postanowiła ogłosić event obrócenia stu facetów w dwadzieścia cztery godziny.
Dobra, ale okej. Ten świat jest na tyle dziwny, że no, ja tej dziewczyny wcześniej kompletnie nie słyszałem, ale o tej sprawie, że ona się przespała z, z setką facetów jest na tyle głośno, a świat jest na tyle dziwny, że jestem święcie przekonany, że jej on... Tylko nie wiem, jaki był wyjściowy. Nie wiem, czy ona tam miała, była początkująca, czy miała na przykład już miliony miesięcznie, nie wiem. Ale i tak obstawiam, że jej wzrósł. I to niesamowicie. Jeżeli była w ogóle nieznana, to pewnie jej wzrósł o tysiące procent, albo ponad dziesięć tysięcy procent, albo jeszcze więcej. A jeżeli była znana, to i tak pewnie jakieś ogromne wzrosty. Pewnie niedługo się dowiemy, bo pewnie będą się chwaliły i tak dalej. Teraz chcę tysiąc chłopów w dwadzieścia cztery godziny. Była już znana bardzo ona? Okay.
To brzmi jak jakiś E... tytuł na YouTube'a. sto czegoś, dwadzieścia cztery godziny. Dokument z całego wydarzenia pojawił się na kanale Josha Petersa. No i zaczniemy od omówienia tego, co tam się w zasadzie znalazło, a potem przejdziemy do reakcji internetu, która jest naprawdę dosyć skrajnie podzielona. Dokument o Lily Phillips zaczyna się od małego kontekstu, dlaczego w ogóle zaczęła swoją karierę. W skrócie, od czasów szkolnych lubiła już e, wielu partnerów, traktuje to jako zabawę, swoją własną decyzję oraz czuje satysfakcję z golenia frajerów na kasę.
Yeah.
Like, guys are always gonna sexualize me, so I may as well try and profit off that bit.
I mean, not all guys are gonna sexualize you.
I don't really know. I, I think I think I don't. I mean, I'm not.
Co ciekawe, to ponoć rodzice e, dumni są ze swojej córki.
Well, my parents knew straight from the start, like, about what I was doing. Obviously, at the start, they were a bit apprehensive. They want me to make good decisions.
Your parents must be very sort of forward-thinking and open-minded, which is great, because I think if...
Yeah.
Na pytanie, jak w ogóle zapatruje się na przyszłość oraz na przykład znalezienie chłopaka, no to wprost mówi, że chciałaby kakolda, który by ją wypożyczał.
There's so many guys out in the world. I think one poor bastard's got to marry me. Someone who is into lending me out.
A lot. Lending you out?
Yeah.
A czego się tutaj nie toleruje? Kurwa się nie toleruje tutaj.
W dokumencie mamy też pokazany backstage, jak Lily tworzy filmy dla swoich klientów. No i wielu z nich, którzy płacą jej za jakieś indywidualne filmiki, często ją proszą o nazywanie ich e, lamusami czy przegrywami.
You ready to be my pathetic little loser for the next three minutes?
Więc idziemy w całkiem ciekawą stronę jako społeczeństwo.
Pora umierać.
Przechodząc do samego eventu ze stoma facetami. Widzimy w dokumencie, jak na jej telefon zaczyna spływać setki zgłoszeń od losowych subskrybentów z niebieskiej platformy, którzy chcą wziąć
Nie, no dobra, jak to tak zapieprza, to pewnie Ona nie była początkująca, tylko już tam miała dużo tych ludzi.
udział w tym wydarzeniu. No i prowadzący tego dokumentu zaczął mieć dosyć usprawiedliwione wątpliwości.
Is this just gonna be completely random as to how you pick them?
Yeah.
On sam miał nawet większe wątpliwości niż Lily. No i zaczął zadawać pytania, jak oni na przykład mają zamiar weryfikować tych uczestników. I okazuje się, że nie będą robić nawet żadnego background checku, czy ktoś nie jest przypadkiem przestępcą,
Have you done anything to make sure there's not someone with a criminal record, for example,
Kurwa, myślałem, że już psa. Że...
coming down?
We actually have not, no.
czy nie ma na przykład jakichś
Znaczy ja, ja nie wiem, bo ja widziałem taki artykuł, że... Ale to może był fake, że oni się nie zabezpieczali i że ona ich zaraziła czymś. Ale to może był fake, nie? Bo nie wchodziłem. Widziałem tylko na Twitterze taki nagłówek. Ale jak coś, to Konop o tym powie.
chorób wenerycznych, które wśród stu kandydatów na sto procent by się znalazły.
That they've done an S T I test?
Even if they had, they could have slept with ten girls in between the test and things like that.
Yeah.
To znaczy niby prosiła o wysłanie jakichś badań, ale czas między wysłaniem badania a czas samego eventu, coś się mogło między tym stać. Poza tym wielu kandydatów anulowało swój udział w dniu eventu, więc w ogóle wiele osób było branych na ostatnią chwilę bez żadnych testów. I mało tego, sama Lily nie jest do końca świadoma, jak w ogóle przenosi się wirus H I V.
What if they had H I V?
Is that where it comes from? <laughs> The spunk in the mouth?
It can.
See, I've never really thought about that.
To plus brak
A to nie, to pewnie na podstawie tego, okej.
jakiejkolwiek weryfikacji tych uczestników sprawił, że wątpliwości prowadzącego zaczęły jeszcze bardziej narastać, że co jak przyjdzie ktoś niebezpieczny, co jak ktoś przeniesie jakąś chorobę.
I think I'm realizing is, is actually more mental than we originally thought. I mean, there's a decent chance that one of them is gonna be dangerous. One of them might have a weapon, have a criminal record.
Całe wydarzenie odbyło się w wynajmowanym londyńskim domu, więc naprawdę współczuję właścicielom i podejrzewam, że raczej nie byli poinformowani o tym, co tam będzie się odpierać.
This girl is about to just have a load of strangers, a hundred strangers, in someone's Airbnb.
Na początku dnia pojawiły się problemy organizacyjne, wydarzenie nie było dobrze zaplanowane, osoby zaczęły odwoływać swój udział.
No one, including Lily's team of assistants, seemed to have much of a plan in place for the day.
No i finalnie wszystko trwało kilkanaście godzin dłużej niż było to planowane. Każdy z uczestników miał dostać pięć minut z Lily, ale często ten czas się w jakiś sposób wydłużał.
Like, how long did you get with her?
Well, she said five minutes, and then um, halfway through she said she hadn't started the timer, so she said like five minutes from now.
Jeden z uczestników przyznał, że jakby jego ojciec dowiedział się, w czym wziął udział, to wywaliłby go z domu.
We'll find out. My dad would kick me out straight away.
A po wszystkim cały pokój tak śmierdział, że operator kamery prawie zwymiotował.
Holy.
I guess it... <laughs>
Jestem ciekaw, jak po emisji tego dokumentu będą wyglądały e, wynajmy tego domu. Przecież żeby to zdezynfekować, to naprawdę trzeba by z pół chaty rozebrać. Lily po wszystkim stwierdziła, że nie jest to dla słabych dziewczyn oraz nie jest pewna, czy na pewno takie coś poleca.
It's not for the weak girls,
Ja kojarzę, że jakaś Polka miała rekord. Ona się coś tam, nie wiem czy nie, nie, nie Rokita jakoś nazywała? To było w dwa tysiące którymś coś takiego, że Polka jakaś chciała mieć rekord.
if I'm honest. It was hard.
Powiedziała nawet, że czuła się trochę jak prostytutka.
I don't know if I'd recommend it. It's kind of like being a pro in a sense of like, it's just a different feeling. I don't know how to explain it.
Nie wiem, jak doszła do takiej konkluzji, naprawdę. Potem jednak pojawia się płacz.
Sorry.
It's okay.
<laughs>
No, no, it's okay. Uh, Just take take your time.
Yeah, one minute.
Yeah, yeah.
Opowiada o jakichś niezręcznych interakcjach, wyrzutach sumienia, że nie zadowoliła każdego z setki facetów.
You'd have to stand on business and be like, I'm so sorry, you got to go. And like the awkward interaction of like you feeling pressure to have to make them come if like you haven't spent enough time with them and feeling like, like you didn't give them a good time because like they only got two minutes.
I reakcja internautów jest bardzo szeroka oraz ciekawa, bo oczywiście oprócz masy tweetów wspominających o zerowej sympatii, bycie obrzydliwą dziką, czy przynoszenia kobietom wstydu, druga strona mówi, że jest im po prostu szkoda tej dziewczyny, no bo tak naprawdę to sama siebie rani. Inni wskazują na potencjalne problemy psychiczne i że ludzie powinni jej współczuć. Ona sama mówiła w dokumencie, że to jest dla niej biznes i czuje satysfakcję z golenia frajerów na kasę.
Yeah.
Like guys are always gonna sexualize me, so I may as well try and profit off that bit.
Więc raczej ciężko to współczucie, to jej wybór. Inni zaznaczają, że dokument jest przerażający, no bo widać, że Lily nie jest zbyt mądra, nie potrafiła ograniczyć ryzyka niebezpieczeństw zdrowotnych. Wzbudziło to też szerszą dyskusję na temat całej branży filmów dla dorosłych. Hejt do Lily jest jak nienawiść do objawów, a nie do samego wirusa. Branża seksualna jest pełna przemocy i manipulacji. I w samym dokumencie pojawia się też inna OnlyFansiara, która mówi o tym, że granice się ciągle
Przypom... Dobra, nie będę.
przesuwają i ciągle robione są jakieś bardziej hardkorowe rzeczy, by spełnić oczekiwania widzów.
People are starting to do the
Bo chciałem powiedzieć, bo mi się przypomniało takie, yy, yy, co mi kiedyś tam mama mówiła, takie przysłowie, że, że na przykład każda potwora znajdzie swego amatora, czy tam na przykład jakiś wujek zawsze rzucił taki tekst, na przykład potwór, nie potwór, byle miał otwór, ale nie chcę dokuczyć tej pani, po prostu nie jest w moim typie i się dziwię, że na przykład ona mega się na przykład może utrzymywać z OnlyFansa, bo nie jest w moim typie, natomiast typy są różne i to ja wcale tą panią nie shaminguję, po prostu mam inny typ yy, kobiety, nie? Yy, co mi się podoba. Nie wiem, czy to w miarę poprawnie politycznie.
most outrageous things online. I've seen so much of it lately.
Chyba nie.
Inne głosy natomiast e, obwiniają mężczyzn, którzy oceniają kobiety z branży, a nie zauważają, że sami podtrzymują ją przy życiu. A jeszcze inni zaznaczają, że to jej wybór, zarabia z tego pieniądze i nie ma czego tutaj współczuć. No i w zasadzie sama Lily to udowadnia, ponieważ ogłosiła już, że na przyszły rok planuje znowu zrobić taką akcję, ale tym razem nie setką, tylko z tysiącem
Ale ogólnie to w tej branży jest chyba tak, że nie wiem, Kurwa, no nie wiem, od czego tam zależy sukces. Chyba od tego po prostu, żeby o was słyszeli, nie? I tyle. Stary, żebyś ty wiedział, jakie robią hajs na off, to byś wyszedł z siebie. No właśnie o to chodzi, nie? Że, jest, że faceci mają różne, różne dziewczyny im się podobają. Mi na przykład się nie podobają tak powiększone usta, o. I tak zrobione brwi. Uważam, że to dziwnie wygląda, o. I bęc, wybrnąłem elegancko, elo.
Line. I've seen.
Z tego pieniądze, nie ma czego tutaj współczuć. No i w zasadzie sama Lily to udowadnia, ponieważ ogłosiła już, że na przyszły rok planuje znowu zrobić taką akcję, ale tym razem nie z setką, tylko z tysiącem facetów. Jak zwykle czekam na opinię ekspertów w komentarzach, po której stronie jesteście, co sądzicie.
Ale Lili ci się podoba ta? Ta, która zrobiła ten rekord? Uważam, że jest mega taka... No, nie jest w niej nic takiego ło, żeby się na przykład zwróciło na nią uwagę jakoś bardzo na ulicy. Taka totalnie normalna dziewczyna z sąsiedztwa. Nie ma w sobie nic wyróżniającego, jeśli chodzi o wygląd, nie? Nie jest tak, że jakby się ominął, to byś powiedział, Boże, jaka cudowna dziewczyna z wyglądu. Taka normalna. No to co?
Czołowej platformy
Ej, to ten, ten ma takie reklamy?
inwestycyjnej w Europie, a jeżeli wy myślicie o rozpoczęciu przygody z
Ej, mocny ten konop. To na odcinek już na kurwa dwie reklamy. Tutaj sponsor Fortnite, a tu jeszcze X T B K pierdyknął.
rachunkami I K E od X T B. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu. Po więcej newsów z innych tematyk zapraszam na kanały na czasie, a to będzie na tyle. Dziękuję.
Ten to jest biznesmen. Oh. A ty kiedy wchodzisz do branży? Chyba wcale.